Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie profesor Igor egzaminuje Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt X. Mikołaj zajrzał do Harley Davidson Liberator. Enrico pojechał w mikołajkowej motoparadzie. Jacek z czasopisma Motocyklista opowie o tegorocznej edycji Vistula Run. Kolejne spotkanie z profesorem Igorem, który egzaminuje, tym razem Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt X. Powiem Ci, że bardzo fascynuje mnie to X.
Nawet nie wiem, od czego to jest tak naprawdę, chociaż S V występuje w dwóch wersjach. X to jest to cafe racerowe, a zwykłe A zwykły naked.
No, może być anonimowy na przykład. Powiem tak, ja przyglądam się motocyklom zawsze i staram się znaleźć w nich jakieś ładne elementy. Nasz operator Arek powiedział, że wyjątkowo podoba mu się ta czaszka z przodu.
Przednia lampa to jest chyba najlepszy element stylistyczny całego, całego wzoru przemysłowego tego motocykla.
Igor, ty zawsze jak przyjeżdżasz motocyklem z testu, bardzo często to się zdarza, jesteś uśmiechnięty od ucha do ucha i mówisz, no genialne. A tu?
A tu chciałbym powiedzieć, że jest genialny, no bo nawet fajnie się nim jeździło, tylko że w każdym aspekcie jazdy na tym motocyklu mógłbym powiedzieć takie ale, bo zobacz, pozycja za kierownicą na tym motocyklu jest fajna, ale moim zdaniem trochę za bardzo pochylona. Jeżeli chodzi o oddawanie mocy i silnik w tym motocyklu jest fajny, działa miarowo, ale jest troszkę nieprzewidywalny. Z drugiej strony, w takim sensie, że jak mu odwiniesz, to nigdy nie wiesz, jak te siedemdziesiąt dwa konie się rozpędzą i czy ci tylne koło straci przyczepność, czy nie, czy ci ucieknie w prawo, czy w lewo.
Ale w jakim sensie?
Druga rzecz właśnie, a propos uciekania w prawo lub w lewo, to jest zawieszenie tego motocykla. Ono jest fajne, wybiera nierówności, dosyć sztywno pracuje, ale z drugiej strony w zakrętach daje taką lekką nutkę niepewności. Tutaj wszystko działa tak jak w motocyklach bardziej, nie wiem jak to określić, w takich oldtimerach, gdzie nie masz A B S-u, nie masz wspomagania, za, za wszystkie synchronizatory robisz ty sam jako, jako kierowca No i właśnie tego się możesz spodziewać po tej S V C.
A wiesz, być może to jest motocykl dla prawdziwych motocyklistów, którzy chcą czuć ten powiew. No wiesz, A B S ma, bo to jest obowiązek.
Ma, bo musi.
Dokładnie. Natomiast wiesz, no być może, gdyby pobawić się trochę regulacjami, można poregulować trochę przednie zawieszenie, trochę je utwardzić. Można podkręcić sprężynę w tylnym zawieszeniu i wtedy pewne te mm, ale znikną. Jeżeli mm, możemy oceniać pewne rzeczy w tym sprzęcie, to ocenimy to, co najbardziej ci się podobało i co najmniej, co najbardziej.
Bardzo mi się spodobała kanapa, która jest dosyć spora i dobrze trzyma. Jest ładnie wyprofilowana, czyli jak odwiniesz, to się nie zsuniesz z niego. Yy, I wszystko robisz w sposób taki kontrolowany. To, co mi się najmniej podoba, to no niestety pozycja za kierownicą. Masz nogi podkurczone jak na sporcie, yy, ręce opuszczone jak na sporcie, ale to wszystko jest takie niesportowe do końca.
Dobrze. Rzeczy, które są przydatne w mieście, bo ten motocykl zdecydowanie miał być takim cafe racerem, bojownikiem miejskim. Jak wyglądają lusterka, czy cokolwiek w nich widać?
Fajnie się wpisuje w jazdę w mieście ogólnie, ponieważ jest kompaktowy, jest wąski, nieduży, dosyć krótki, dlatego jazda między samochodami nie jest zbyt dużym wyzwaniem. No, gdyby nie pozycja, można by ją nawet nazwać pewną formą przyjemności, natomiast widoczność ok, lusterka są w miarę w miarę, chociaż no też <laughs> to samo co w przypadku poprzedniego Suzuki, dostałem niedokręcone lewe. Tutaj sobie poradziłem z tym sam. Natomiast yy, widoczność się kończy gdzieś powyżej dwóch tysięcy obrotów. Yy, na plus bardzo fajny dźwięk silnika w tej najniższej, absolutnie najniższej partii obrotów przy rozpędzaniu się, przy ruszaniu spod świateł on brzmi jak, jak taka rasowa amerykańska fałka.
Podobało mi się to, że ma dwie tarcze hamulcowe z przodu, bo wiele motocykli takich sześćsetek, sześćset pięćdziesiątych, takich cafe racerowych, paraturystycznych ma jedną tarczkę. Tutaj są dwie tarcze, hamulce wyglądają na dość okazałe, w związku z tym hamować to powinno.
Powinno, tylko że tego nie czujesz. Czujesz się... Ja się kiedyś tak czułem jeżdżąc motocyklem, który miał jedną, tylko dobrze, dobrze zwentylowaną, ładnie, wydajnie skonstruowany układ hamulcowy. Tutaj no, hamuje. Działa, robi co, co powinno robić, no i to wszystko.
E, profesorze, pozostaje mi zadać pytanie, jaką ocenę otrzyma ten motocykl?
Czwóreczkę. Można lepiej, ale jest fajnie.
Powiedział profesor Igor. E, czwóreczka to i tak nieźle, spodziewałem się trój na szynach, ale czwórka wygląda bardzo przyjemnie. A wracając do motocykli z jednym hamulcem, to nieodżałowany Buell, którym jeździłem i był to motocykl nieprawdopodobny, też miał jedną tarczę, ale jaką? <laughs> Dzięki bardzo.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Kolejna impreza w Harley Davidson Liberator. Świąteczna impreza. E, mieli wszyscy przyjść w bardzo takich śmiesznych swetrach. No, ja się nie podporządkowałem. Janek jako dyrekcja też nie bardzo. Skąd pomysł na sweterki?
No tak, żeby było fajnie, żeby było śmiesznie. Obciachowe sweterki świąteczne.
Pozwoliłeś to powiedzieć, że to obciachowe sweterki. Jest też świat motocykli na imprezie, reprezentowany przez jednego człowieka, którego bardzo lubię i znam od lat. E, też włączył się do tej imprezy, też ją promuje. Powiedz mi, czy ta impreza to jest coś, co kończy już imprezy w Harley'u tego roku?
Nie, jeszcze mamy cały czas trwającą imprezę United States Marines Toys for Tots, czyli zbieramy dla Marines zabawki dla dzieci z domu dziecka.
Powiedz mi, czy przyjaciele, którzy dzisiaj przyjechali, ja spotkałem bardzo wiele bardzo fajnych osób, przy, czy ci przyjaciele przyjęli to zaproszenie ze zrozumieniem i powiedzieli: Janek, przychodzę jak w dym.
Oczywiście, tak. Wiesz, to jest y, tak naprawdę poświęcone y, ludziom, którzy współpracują z, ze światem motocykli.
No dobra, to teraz słóweczko na temat motocykla, który stoi już dłuższy czas. Motocykl naszego przyjaciela, który a, może się jeszcze nie sprzedał, ale zbiera się nadal pieniądze na ten cel. No nie będziemy na razie mówili, a może powiedz.
Motocykl jest tak jakby ozdobą, ozdobą akcji w ten sposób. Karoliny, która straciła nogę w wypadku na skuterze i tak jakby jej najpierw operacja, potem zrobienie protezy, a w tej chwili rehabilitacja zabiera strasznie dużo pieniędzy. No i tutaj jest, jest opcja taka, że my chcemy pomóc w tym i cały czas zbieramy te pieniądze.
To w ten sposób mogę powiedzieć. Do końca roku, jeżeli odwiedzą przyjaciele bądź klienci twój salon, niech przynoszą paczuszki e, dla Marines, którzy zbierają te paczki dla dzieciaków. A jeżeli jesteście w każdym wolnym terminie, wpadajcie i przy tym motocyklu stoi taka skrzynka, wrzućcie tam parę groszy dla kobiety naszego przyjaciela.
Tak jest. Bardzo, bardzo zachęcamy do tego i e, szukamy ludzi z wielkimi sercami.
Mało tego, W tym okresie przedświątecznym ludzie zaczynają być dla siebie bardzo mili. Nie powiem od razu, że przy okazji rozrzutni, ale jeżeli będziecie tutaj odwiedzali to miejsce, Harley Davidson Liberator, pamiętajcie, że charytatywne cele to jedno, ale druga rzecz, motocykle, których stoi mnóstwo dookoła, stoi też LiveWire, który być może zrobi karierę większą w przyszłym roku, kiedy tylko zrobi się ciepło. No i jeszcze parę motocykli widziałem, które są do sprzedania, które są motocyklami potestowymi.
Tak, mamy do sprzedania w tej chwili motocykle demonstracyjne, niektóre ze śladowym przebiegiem typu dwa tysiące kilometrów, więc jest to ostatnia okazja brać, wybierać, kochani, zapraszam.
Tak powiedział Janek Kwilman. Janek Kwilman wie, co mówi, zatem przybywajcie, odwiedzajcie to miejsce, zawsze dostaniecie dobrą kawę. No i jeżeli zobaczycie Jaśka, to obdarzy was jeszcze szczerym, radosnym uśmiechem, a być może nawet klasycznym okrzykiem.
Iha!
Mamy to.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
No, oczywiście do wyboru dzisiaj mamy Rajd Barbórka, ale Parada Mikołajowa nie mogliśmy braknąć. Wspominamy zawsze, że na sam początku Santa Claus było kolor zielony, więc my jesteśmy w modę. Mamy rogi, mieliśmy też taki dodatkowy element, już się stawiają, widzę też koledzy z Transalp. Szukam moi koledzy z Łoską Towarzyszenia Motocyklistów, gdzieś oni na pewno są. Piękny egzemplarz Transalp, zawsze miło wspominanie.
There where you are might be snowing now. Mother doesn't know it's Christmas anyhow. May like another For a child without a mother, just another day. Some prepares a tree dressed in fancy lights. Others don't believe it's any special time. Sister with no brother, love without a lover, just another night. Christmas night, a holy night for you and me. Christmas night, a holy night for you and me. Christmas night, it's gonna be alright if you send love to the world. Everybody out there, you are love. Well, where you are, it might be sunny now. Doesn't really matter, there's no snow around. Share with each other, joy and trouble comes in one embrace.
Łazimy, łazimy i ta kreatywność jest bez limitu. To było moim zdaniem oscarowy sprzęt. E, miałem okazję go e, mieć, on było na, na czołówka. Idziemy zobaczyć ciekawostka, jaki to jest ten model. A, nawet muzyka jest tu w środku. Ohoho! To jest Honda, rozpoznaję, tylko czy to jest cebulka, czy jaki to jest model? Nieważne. To jest mój wybrany best e, Moto Mikołajki na parada. <laughs> Jest wyposażony z różne akcesoria. <laughs> Renifery. Ohoho! Santa Claus is coming. Pomagamy dzieci. Dom dziecka to jest ten, e, powiedzmy, e, szczęśliwy instytucja, która dzisiaj dostaje ten e, fundusz i tę pomoc. Wy też możecie motowizjonerów pomagać. E, będziemy dawali namiary, żeby e, być trochę skłodne w e, święta i e, pomyśleć też o te osoby, które nie mają tak dobrze jak wy. Merry Christmas. Fajna para. Co to znaczy dla was być dzisiaj tutaj?
Być dzisiaj tutaj, to znaczy wziąć udział w czymś wspaniałym w środku zimy. Wspaniała zabawa i świetne przeżycie.
Dla dzieci. Dla dzieci, bo dzieci tego zasługują, chociaż dzisiaj jest fatalna pogoda i zwykle jest dużo ich więcej, to i tak myślę, że dla wszystkich jest to doskonała zabawa.
Więc podsumując, Polak potrafi, ale polski motocyklistów potrafią jeszcze więcej. I pomagamy. Wesołych świąt!
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Jacek podróżuje po Polsce, tym razem odwiedził Kazimierz nad Wisłą. Odbyła się tam bardzo fajna impreza Vistula Run. E, powiedz, co tam się działo.
Wiesz co, tam spotykają się ludzie bardzo ortodoksyjni, właściciele motocykli zabytkowych. Tam jest bardzo, bardzo są ściśle określone ramy czasowe produkcji tych motocykli. Takie grono, ścisłe grono przyjaciół, na które mieliśmy przyjemność być zaproszeni. Świetna impreza, atmosfera przyjacielska.
Podejrzewam, że nikt nie maluje tam motocykli w metaliku i nie robi białych kół.
Absolutnie, to jest tam ogromne faux pas i wykluczające praktycznie ze środowiska.
Pozostaje nam tylko obejrzeć, jak to się odbywało.
Witam, dziś jesteśmy na rynku w Kazimierzu Dolnym, a z nami Artur, Artur Maroszek i Vistula Run, trzecia edycja.
Artur Maroszek. Trzecia edycja, tak.
Powiedz, co to jest za impreza, o co w niej chodzi, dla kogo ona jest?
Vistula Run jest to impreza stricte motocyklowa, ale dla motocykli tylko i wyłącznie do roku czterdziestego piątego w produkcji. Przyjeżdżają do nas pasjonaci, kolekcjonerzy z całego naszego kraju, jak również z zagranicy. Mamy tutaj kilku kolegów, którzy przyjechali z Niemiec, żeby razem wspólnie uczestniczyć w tym rajdzie. Vistula Run przede wszystkim została stworzona dla ludzi, którzy są pasjonatami zabytkowych motocykli, ale nie tylko. Lubią tamte czasy, lubią tamtą kulturę, lubią się bawić w podobny sposób, jak się bawili ludzie w latach dwudziestych i trzydziestych. To jest domena naszej imprezy, chcemy ją rozwijać, kulturować. Jest duże poparcie ze strony środowisk motocyklowych i coraz więcej osób chętnie uczestniczy w tej imprezie.
Powiedz mi, z jakiego przedziału motocykle tutaj u was się znajdują i ile jest motocykli w tym razem?
W tej chwili tutaj na naszym rajdzie jest około trzydziestu kilku motocykli. Są to motocykle z lat dwudziestych i trzydziestych. Są to motocykle polskie, Sokół, które tu widzimy. Są motocykle niemieckie, marki B M W, Zündapp, D K W, N S U. Mamy też motocykle brytyjskie, takich marek jak B S A, A J S czy Royal Enfield. Są też amery-, amerykańskie motocykle, takie jak Harley Davidson czy, czy Henderson, cztero, czterocylindrowy.
Jak się ma Vistula Run do drogi kaszubskiej? Bo wiem, że pewne koneksje są.
Tak, generalnie chodzi o to, że mieliśmy kiedyś taką nadzieję, że co dwa lata my będziemy organizowali rajd Vistula Run i co dwa lata będzie się odbywała droga kaszubska. I w pewnym momencie nawet tak się działo. Co prawda koledzy z drogi kaszubskiej w tej chwili zrobili sobie przerwę. Miejmy nadzieję, że wrócą do tego rajdu i będziemy mogli w tych okolicznościach co roku jeździć albo oni do nas, albo my do nich.
Bo oprócz tego, że chodzi tu o motocykle, to jest jeszcze przecież coś więcej, prawda? Chodzi o klasyczny styl życia, chodzi o pewne odwołanie. To nie jest tylko teatralność.
No nie, nie, to się wiąże z pewną formą takiego spędzania czasu i mentalnością naszą, tak? W jakimś stopniu <clears throat> tęsknimy za tymi czasami, kiedy ta motoryzacja powstawała, kiedy technologia się rozwijała, kiedy firmy rywalizowały między sobą, wymyślając nowe techniczne rozwiązania w swoich motocyklach. Wiąże, wiąże się to też z jazdą, dlatego że jazda na motocyklu dodaje, daje więcej emocji niż jazda samochodem. Pasjonuje nas to jeżdżenie nimi, naprawianie, kolekcjonowanie, szukanie części na różnych aukcjach, portalach internetowych, pozyskiwanie nie tylko części, ale również kontaktów na całym świecie.
Czyli oczywiście pasja, nawet praktycznie styl życia.
W jakimś stopniu tak. Co prawda nasze rodziny nie cierpią z tego powodu, jakby się mogło wydawać, bo godzimy nasze obowiązki razem z naszą pasją, ale często zdarza się też, że nasze żony, nasze rodziny również uczestniczą w tym.
Czyli na pewno nie jest to ostatnia edycja.
Nie, na pewno nie. Mamy nadzieję, że będzie kolejne, będzie się rozwijać, impreza będzie jeszcze większa.
Artur, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogłem tu z Wami być. Mam nadzieję do zobaczenia za rok.
Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam, dużo dobrego życzę.
Dziękuję.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.